Siema, ja jestem Poprawa. Dzisiaj pokażę Wam, jak mieć wiele Minecraftów, nie bając się w jakieś launchery, po prostu odpalając ze skrótu na pulpicie. Tak więc pierwsze, co nam będzie potrzebne, i w ogóle często się to przydaje, jest to skrót do folderu AppData. Więc tworzymy sobie nowy skrót, wpisując lokalizację %appdata%, czyli taką jak wpisujemy w polu run, uruchamiając go po prostu manualnie. Go warto sobie zostawić, on się dość często przydaje. Tak. Teraz co potrzebujemy? Usunąć wszystkie pliki z folderu .minecraft i jakimkolwiek launcherem, ja tutaj mam taki z niewiadomego pochodzenia Minecrafta, zrobić force update'a. Nie wiem, jak się robi w CMD force update'a, tak więc no, używam po prostu do tego jakiegoś launchera. No, długo się nie włącza, o, jest. Force update, enter game i czekamy, aż trawka urośnie. To no, nawet czasami pół minuty trwa, więc cięcie. Dobra, Minecraft się ściągnął od nowa, uruchomił, więc działa i możemy go zamknąć. Teraz zawartość tego folderu, czyli folder .minecraft, potrzebujemy mieć w całości skopiowaną. Przyda nam się jakiś folder, w którym będziemy te wszystkie nasze Minecrafty trzymać. Dam nazwę po prostu folderu. I tyle. Kopiujemy do niego, tworzymy w nim folder z backupem oryginalnego Minecrafta. Ja sobie go nazwę 1.4.5, żeby wiedzieć po prostu, która to jest wersja. I kopiujemy tutaj folder .minecraft. Nie kopiujemy samych plików, tylko cały folder. Teraz, chcąc stworzyć sobie na przykład Minecrafta pod serwer hardcora od SKKF-a, bo na tym serwerze gram i do niego potrzebuję inną paczkę niż na przykład do let's playów, więc tworzę sobie folder. Wklejam tutaj .minecrafta stąd lub z backupa, czyli z tego folderu. I jest czysty Minecraft. Go możemy sobie dowolnie przerabiać, ale na razie nie mamy jak go uruchomić za bardzo. Więc z opisu ściągacie te dwa pliczki. Oba wklejacie, znaczy kopiując wklejacie je tutaj. I po uruchomieniu pliku minecraft.bat Minecraft się uruchomi. Jednakże najpierw warto zmienić sobie tutaj login. Login wpisujemy tak, usuwamy twój nick, piszemy na przykład poprawa i w grze będziemy widoczni dla innych graczy jako w tym wypadku poprawa. Po spacji wpisujemy hasło do swojego premium. Ja wam oczywiście nie wpiszę. Jeśli nie wpiszecie, to będziecie oczywiście graczami non-premium.
I tak, tutaj na początku możecie sobie zmienić wielkości RAM. Połowę wielkości wolnego RAMu, jaką macie przy włączonym Minecrafcie. Znaczy jeszcze inaczej. Jeśli przed włączeniem Minecrafta macie gigabajt wolnego, to przypisujecie tutaj 512 MB i możecie swobodnie korzystać z przeglądarki, z no, GG itp. Ale jeżeli no, chcecie mieć jak najwięcej FPS-ów albo korzystać z teksturpaków, to całe wolne miejsce podczas gry przypisujecie do Minecrafta. Wtedy Minecraft weźmie sobie cały gigabajt RAMu. Znaczy się, no nie jest to zbyt dużo, dla teksturpaków czasami jest potrzebne wielokrotnie więcej. Jak są mody, to już w ogóle. Magia jest czasami 8 giga, potrafi nie wystarczać. No mniejsza. Przypisujecie, krótko rzecz biorąc, jakąś ilość RAMu. Tej wartości XMS lepiej nie zmieniać. To jest minimalna wartość RAMu, jaką ma Minecraft zajmować. Przypisujecie jakąś ilość RAMu i zmieniacie login i hasło. I to wszystko w tej najdłuższej linijce. Nic więcej nie zmieniacie. Zapisujecie to. I teraz po uruchomieniu będę miał nick poprawa. Te okienka no teraz trochę mogą się trzymać, ale ogólnie one się pojawiają i znikają momentalnie. Tylko podczas nagrywania trochę u mnie muli. Dobra. Minecraft się zaraz uruchomi. O, już jest logo Mojangu. Minecraft się uruchomił. Teraz chcąc na przykład Minecrafta, na którym będą cheaty, robimy sobie folder. W tym folderze, do tego folderu wklejamy ten czysty .minecraft i wklejamy tutaj oba te pliki, które pobraliście z opisu, również ustawiając nick, RAM itp. No, według własnego uznania. O, wali mi się. No kurde, nie mogę wpisać poprawa. No. Zaś. No dobra. Wpisujemy swój nick. To by było w zasadzie na tyle. Jeszcze co? Żeby mieć szybki dostęp do tych Minecraftów, tworzycie sobie skróty na pulpicie, klikając utwórz skrót. Tutaj ja mam Windowsa po angielsku, więc mam no, ten napis też po angielsku. To będzie nazywało się cheaty, bo jest to skrót do Minecrafta z cheatami. I w wypadku Minecrafta przeznaczonego na serwer hardcore zrobię sobie skrót o nazwie hardcore.bat. Oczywiście rozszerzenia nie możecie zmienić.
I to by było w zasadzie na tyle. Jeśli Wam się spodobało, to dajcie łapkę w górę. Teraz Wam jeszcze udowodnię, że to są osobne Minecrafty. Mianowicie wkleję tu tekstur packa innego niż wkleję do no, Minecrafta z cheatami. Tak więc teraz zrobię cięcie, znajdę tego tekstur packa. Dobra, tekstur pack jest skopiowany. Teraz przechodzę do Minecrafta na cheaty. Otwieram folder Texture Packs i tutaj wgram innego texture packa niż tam wgrałem, tak więc cięcie. Dobra, texture pack skopiowany. Teraz odpalę oba te Minecrafty za pomocą tych skrótów, które sobie przed chwilą zrobiłem. Tak więc to jest Minecraft z cheatami. Tutaj będzie Faithful 32 na 32. To może chwilę potrwać i może się trochę przycinać, ponieważ nagrywam Camtasią, no. Włączam Faithfula, otwieram Minecraft Hardcore. Widać, są dwa Minecrafty. I wybieram tekstur packa Faithful 64 piksele na 64 piksele. I widzicie, są to dwa zupełnie osobne Minecrafty korzystające z dwóch osobnych folderów. I teraz taka jedna mała rzecz. I mnie słyszycie, to trochę mi ścina. No, po zamknięciu Minecrafta czasami się tak dzieje. No, dobra. Jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz. Jeżeli no, te Minecrafty mają wam poprawnie działać, to muszą być koniecznie w podfolderze .minecraft. Nie mogą być luzem w folderze hardcore pliki. Pliki po prostu są tak zrobione, że muszą być w folderze .minecraft, nie inaczej po prostu Minecraft się zrobi w tym miejscu. No i, że tak powiem, gówno z tego wyjdzie. Dobra, to by było zasadniczo na tyle. Dzięki za obejrzenie. Jeśli się spodobało i chcielibyście więcej poradników, to dajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś podpowiedzi czy coś dla innych, to skomentujcie. Ja się z wami żegnam, cześć.